Jak obliczyć deficyt kaloryczny? W ostatniej rolce pokazałam, jak obliczyć swoje zapotrzebowanie kaloryczne. Jeśli nie widziałaś tej rolki, to koniecznie do niej wróć, bo bez niej nie obliczysz swojego deficytu kalorycznego. Pod moją ostatnią rolką obliczyliśmy całkowitą przemianę materii, która wyniosła 2240 kalorii w moim przypadku. Jeżeli chcę przejść na redukcję, to od tej liczby odejmuję od 10 do 20%. W moim przypadku to będzie od 224 kalorii do 448 kalorii. Zawsze zaczynam od tej mniejszej liczby, no żeby mieć po prostu z czego sobie dalej schodzić. Ja na start swój deficyt ustalę na poziomie 300 kalorii. Czyli od mojego CPN-u odejmuję te 300 kilokalorii. I wychodzi mi liczba kilokalorii, jaką powinnam spożywać na redukcji. Co ważne, nigdy nie ustalamy deficytu kalorycznego niższego niż podstawowa przemiana materii. A żeby się dowiedzieć, jak ją obliczyć, wróć do mojej poprzedniej rolki, jak obliczyć zapotrzebowanie kaloryczne. Są to obliczenia matematyczne, a nasz organizm nie jest kalkulatorem. Jeżeli po wprowadzeniu takiej ilości kilokalorii Twoja masa ciała nadal będzie się utrzymywać, to odejmij na przykład 100 czy 150 kilokalorii. Jeżeli Twoja masa ciała będzie spadała zbyt mocno, w takim przypadku dodaj na przykład 100 kilokalorii.